Dwa painkillery. Niedobrze. Kurde. Nie ten przycisk. Dobra, wrócę się. A nie, dobra. Olać to. Aha, ja miałem tam być na tym. Dobra, wczytamy. Bardziej, że szkoda tych painkillerów, bo wduszałem nie ten przycisk, który co trzeba. Zapiszmy sobie. Czego ja nie mam granatów? Szkoda, tak bym mógł tam zasypał nimi. <laughs> To dosyć komicznie wygląda, no ale cóż. Zapiszmy sobie. <laughs> I co, tak będziemy się... No, Wład cwaniaczku, i co teraz? Dobra, spoko. A co będę jeszcze musiała mnie skubnąć. Dobrze, zatem. Czy ty będę czereśniacka? Nie, że cię nie mogę na razie zabić jeszcze. <laughs> No, to już wiem czemu tyle tych painkillerów nam dawali do dyspozycji. Pff, kurde, no nie. Pff, ja pierdzielę. Nie jestem w stanie mu nic zrobić niestety. Że muszę się gdzieś tu schować za tą zasłoną. No troszkę lepiej. No fuck it! No. Jedź w górę. Kurde, ale... Zjebałem. Powinienem już to dawno mieć przyciśnięte. Hello. I am Max. Dobrze, zatem... Jeszcze trzy painkillery. No niedobrze, niedobrze. Za długo się nie nacieszyłem tym dostatkiem. Mam nadzieję, że jak najmniej będzie takich sytuacji. No i liczę, że przed nami już ostateczne starcie.
No i Włada ciężko dorwać. Jest to burżuj pierwszą klasą, naprawdę ma. Co ja tutaj mam zrobić w tej chwili? <laughs> Dobra, witam was ponownie. Troszkę czasu mi to zajęło, żeby się domyślić. I domyśliłem się jak zwykle <laughs> czystym przypadkiem. Trzeba strzelać po prostu w to. To jest banalnie proste, ja po prostu siedziałem sobie. Wydawało mi się, że muszę go przetrzymać po prostu i przez długi czas unikać tych bomb, które on rzuca, zastanawiając się, ile on tam ich jeszcze ma. Bo ma ich dosyć sporo. Okej, został tylko jeden, który też już padł. No i Wład spadł. Ale ciągle tutaj jest niebezpieczny, bo ciągle go nie widzę. I to jest problem. Może sobie tutaj zapiszę w tym momencie i jak widzicie, tutaj otoczenie też ulega nieco zniszczeniu. Nie wiem, teraz mam te szyby zniszczyć, czy co? <laughs> Może wtedy się zapadnie, chociaż nie wiem, jaką siłę nośną mają te szyby. Chyba nie za dużą. Ej, dobrze, panie kolego. Wow. Nie, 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 tam nie chcemy iść. Próbowałem już tam wracać, no i kiepsko się to skończyło. No dobrze, no ale krążąc w kółko to naprawdę nigdzie nie dojdziemy.
Vlad was still beyond my reach, but the spike on the dome above hung over his head like the sword of Damocles.
A, no to widzisz. Max. Do czegoś zmierzamy. Te monologi Maxa są tutaj nieocenione po prostu. Okej, dwa. <laughs> No i zaraz puścimy mu na łeb. Będzie widowiskowy koniec pana Włada. Największej szumowiny tego świata. O, znalazłoby się jeszcze paru, które... Boże. <laughs> To było najgłupsze... No, chyba najgłupsza śmierć, jaką do tej pory w tej grze poniosłem. O, come on. <laughs> Nie zauważyłem, bo on tutaj tymi bombami robi jakieś dziury w tym sklepieniu i niestety są one dosyć niebezpieczne. Musimy chodzić przy samej krawędzi. O, come on. No. Dobra. Ale on zdążył umknąć.
Dobrze, zatem szukamy tej mędy czereśniackiej. Aha, widzimy go. No i teraz chyba już ostateczne starcie. <laughs> Nic prostszego. I co, Wład? Kto tu jest cieniasem?
I was supposed to be the hero.
Hasta la vista, baby. Yeah.
The past is a gaping hole. Your only chance is to turn around and face it. But it's like kissing the lips of your dead love. Darkness waiting in the hole of the mouth. We are willing to suffer, to die for the things we care about, for love, for the right choices. Because of her, I had solved the case, my case, all of it. Who I am. It's gonna be all right.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
She was dead. The bullet in her head had come to the end of its slow motion journey.
Stay sharp. We're going in. Go, go, go!
It is almost morning, waking up from the American dream.
Jesus. My God, what the hell went on in here?
They are all dead.
Co tu się stało? No Max tu był. I wszystko jasne.
Now, like all my loves, she is mine forever. She has brought me here to this moment of clarity, where time slows down and I choose to look back, to see myself. And in that act of seeing, I am reborn.
Down here! This way, there! Easy. Oh my God. Got a live one here! Detective Payne? He's still alive! We need a medic in here now! He's still alive!
No żyje, ale co to za życie? Max jest wrakiem człowieka.
I had dreamed of my wife. She was Dead. But it was all right.
Okej. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem zaskoczony, naprawdę myślałem, że jest jeszcze jeden etap, nie? Więc w ogóle nie przygotowałem się na to, że koniec gry nastąpi dokładnie w tym momencie, że nastąpi już dzisiaj. Bo naprawdę miałem jeszcze sporą ochotę, żeby sobie pograć. No ale cóż, los zweryfikował. To jest koniec. To już było, zagrajmy w Max Payne 2 The Fall of Max Payne. Tak więc ja wam oczywiście dziękuję za uwagę, wszystkim, którzy byli ze mną od początku do końca w tej niesamowitej przygodzie z grą właśnie Max Payne 2. Grą przechodzoną przeze mnie na ślepo, co zresztą było widać, bo gubiłem się niejednokrotnie, no ale to ma też swój urok. Co mam wam powiedzieć? No jeśli chodzi o takie detale, grafika jak na swoje czasy świetna. Grywalność no po prostu fenomenalna, no i tutaj absolutnie nie mam do niej zastrzeżenia. Co do dźwięku, to może po prostu podgłośnie ten fenomenalny soundtrack, a może nie bez przesady. No tak fenomenalnego i klimatycznego soundtracka nie słyszałem chyba jeszcze w żadnej grze. To jest... <laughs> Sam dubbing po prostu też był fenomenalny, jeśli już mówimy ogólnie o udźwiękowieniu. Tak więc, jeśli miałbym oceniać tą grę w skali od 1 do 10, no to pełnoprawna dycha ode mnie. Bo nie może być po prostu inaczej. Ta gra zasługuje na dziesiątkę. Jeśli miałbym w tej chwili robić top 10 moich najlepszych gier, w które kiedykolwiek zagrałem, to Max Payne 2 definitywnie by się znalazł w tej dziesiątce. To nie ulega wątpliwości, pewnie nawet w pierwszej piątce, bo ta gra jest naprawdę fenomenalna. No klimat taki melancholiczny od początku do końca. Cały czas trzyma taki, jakby to powiedzieć, no ten klimat jest utrzymywany takiego, że ten Max taki no nigdy się nie uśmiecha praktycznie, cały czas jest ten stonowany ton w jego głosie, sugerujący, że jest on po prostu cały czas przybity, cały czas taka melancholia każdej sceny, no fenomenalna. No i oczywiście na końcu scena śmierci, walka z bossem, można tak w cudzysłowie powiedzieć, czyli z naszym najlepszym przyjacielem, którego osobiście ukatrupiamy.
Fenomenalna gra. Nie wiem, co będzie następnym projektem. Mam jeden pomysł co do następnego shootera, ale zachowam go w tajemnicy, ponieważ jest to też dosyć, dosyć wiekowa gra i nie wiem, czy po prostu ruszy na moim sprzęcie, więc nie chcę obiecywać. Bo może ona po prostu nie zadziałać i wtedy na jej miejsce wejdzie jakaś inna gra. A więc dzięki wam za uwagę, ja jestem Lupkurc, niech moc będzie z wami. Do usłyszenia w następnych projektach. Zagrajmy wy. Na razie.